Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu ofert w postępowaniu na wyżywienie domów pomocy społecznej. Przepraszam Państwa za to kilkuminutowe opóźnienie, gdyż miałam problem z zalogowaniem się do kanału YouTube. Proszę Państwa, na początku podam informację, jakie mamy przeznaczone środki na dane zamówienie. Więc tak, informuję Państwa, że łączna kwota środków, jakie zamawiający dysponuje, to jest kwota 2 690 089 zł i 13 groszy. Dla DPS Bukowska przeznaczona kwota to jest wartość 654 523 zł i 05 grosza. Dla DPS Konarskiego środki przeznaczone na zamówienie to jest kwota 1 032 344 zł. Dla jednostki DPS Ugory jest to kwota 798 222 zł przecinek 08 grosza. Natomiast dla DPS Niedziałkowskiego środki, jakie zamawiający przeznaczył na zamówienie, to kwota 205 tysięcy złotych. Przejdę, proszę Państwa, teraz do otwarcia ofert. <clears throat> Więc tak, po kolei otwieram kopertę numer 1. Oferta numer 1 to jest oferta złożona przez PHU Kulinaria Ewa Marcinkowska, ulica Lotnicza 10, 64 920 Piła. Oferta jest na kwotę 2 993 815 zł. I tak, dla DPS na Bukowskiej formularz cenowy został wyceniony na wartość 752 792 zł. Dla DPS przy ulicy Konarskiego formularz cenowy został obliczony na kwotę 1 127 300 zł. Dla DPS Ugory formularz cenowy został obliczony na kwotę 885 768 zł. Natomiast dla DPS Niedziałkowskiego formularz cenowy został obliczony na wartość 227 955 zł. To jest oferta numer 1.
Teraz, proszę Państwa, otwieram ofertę numer 2. Oferta numer 2 została złożona przez firmę Gastro Irena Dzwonnik-Krysman, ulica Mieszka I, 5/35, 97 300, Piotrków Trybunalski. Oferta została złożona na kwotę 2 402 761 zł. Przeczytam teraz poszczególne stawki dla poszczególnych domów pomocy społecznej. Formularz cenowy na DPS przy ulicy Bukowskiej jest na kwotę 603 387,70 groszy. Formularz cenowy dla DPS Konarskiego został obliczony na kwotę 908 908 zł. Formularz cenowy dla DPS Ugory został obliczony na kwotę 708 101 zł i 60 groszy. Formularz DPS przy ulicy Niedziałkowskiego został obliczony na kwotę 182 364 zł. Oferta numer 2. Otwieram kolejną kopertę. Proszę Państwa, nie jest to oferta, jest to oświadczenie o poręczeniu, o udzielaniu poręczenia zapłaty wadium dla firmy Gastro Irena Dzwonnik-Krysman. Przechodzę do otwarcia kolejnej oferty. Też taka cienka koperta. Też będzie to prawdopodobnie informacja o wadium. Tak, mam tutaj w kopercie, proszę Państwa, wydruk z rachunku bankowego dla wykonawcy wpłaty wadium. I to dotyczy firmy Międzynarodowe Targi Poznańskie. Informacja o wpłacie wadium na kwotę 5000 zł.
Przechodzę do otwarcia kolejnej oferty. To już będzie nasza trzecia oferta. Trzecia oferta została złożona przez Międzynarodowe Targi Poznańskie Spółka z o.o., ulica Głogowska 14, 60 734 Poznań. Oferta jest na kwotę łączną 2 730 318 zł i 13 groszy. I tak, przeczytam teraz poszczególne formularze cenowe dla domów pomocy społecznej. Dla DPS przy ulicy Bukowskiej mamy wartość łączną 636 509,23 grosza. Dla DPS Konarskiego łączna wartość zamówienia to jest 1 058 644 zł i 30 groszy. Dla DPS przy ulicy Ugory jest to łączna wartość zamówienia 822 133 zł i 60 groszy. Dla DPS przy ulicy Niedziałkowskiego zamówienie zostało wycenione na kwotę 213 031 zł. Oferta numer 4. Oferta numer 4 została złożona przez Przedsiębiorstwo Usługowo-Handlowe Martina Catering Spółka z o.o., ulica Sarmacka 61 616 Poznań. I proszę Państwa, ta oferta jest złożona przez konsorcjum Przedsiębiorstwo Usługowo-Handlowe Martina Catering Spółka z o.o., to jest lider konsorcjum. Natomiast partner konsorcjum to jest firma Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowo-Usługowe Eksport-Import Martina Walczak Mirosław. Siedziba przedsiębiorstwa to ulica Mickiewicza 37, 88 400 Żnin. Oferta została złożona przez konsorcjum na łączną cenę brutto 2 619 007 zł i 72 grosze. Przeczytam teraz informację o środkach wycenionych dla poszczególnych domów pomocy społecznej. DPS przy ulicy Bukowskiej jest to kwota 651 451 zł i 40 groszy. Ofertę dla DPS przy ulicy Konarskiego wyceniono na kwotę 995 956 zł i 40 groszy. Ofertę dla DPS przy ulicy Ugory wyceniono na kwotę 771 598,72 grosze. Dla DPS przy ulicy Niedziałkowskiego wyceniono formularz cenowy na kwotę 200 001 zł i 20 groszy. Kolejna oferta. Oferta numer 5. Oferta została złożona numer 5 przez firmę Catering Sielanka, Krystyna Szymańska-Dańda, ulica Langiewicza 21, mieszkanie 9, 61 502 Poznań. Oferta została złożona na łączną kwotę brutto 2 380 897 zł i 50 groszy. Formularz cenowy dla DPS przy ulicy Bukowskiej wyceniono na kwotę 598 572 zł 51 groszy. Formularz cenowy dla DPS Konarskiego wyceniono na kwotę 899 319 zł. Formularz cenowy dla DPS przy ulicy Ugory wyceniono na kwotę 704 072 zł. Natomiast formularz cenowy dla DPS przy ulicy Niedziałkowskiego wyceniono na kwotę 178 934 zł. To jest oferta numer 5. Już, proszę Państwa, mam tylko ostatnią ofertę, ofertę numer 6.
Oferta numer 6 została złożona przez konsorcjum dwóch firm. Lider konsorcjum to catering Frytka Piotr Adrych, ulica Generała Kutrzeby 1/65, 62 010 Pobiedziska, oddział Poznań, ulica Ostrobramska 20. Partnerem konsorcjum natomiast jest firma Adamus, firma handlowo-usługowa Adam Błażejewski, ulica Bliżyce 23, 62 085 Skoki. Oferta została złożona na łączną kwotę 2 741 742 zł 10 groszy. Formularz cenowy dla DPS przy ulicy Bukowskiej został wyceniony na kwotę 653 955 zł i 90 groszy. Formularz cenowy dla DPS przy ulicy Konarskiego został wyceniony na kwotę 1 060 004 zł. Formularz cenowy dla DPS przy ulicy Ugory został wyceniony na kwotę 796 579 zł 20 groszy. Natomiast formularz cenowy dla DPS przy ulicy Niedziałkowskiego 22 został wyceniony na kwotę 231 203 zł. To jest, proszę Państwa, ostatnia oferta. <clears throat> Przed otwarciem ofert zliczyliśmy punkty w kryterium numer 2. I tak, proszę Państwa, próbka numer 16 otrzymała łącznie 467 punktów. Próbka numer 21 otrzymała łącznie 381 punktów. Próbka numer 24 otrzymała łącznie 273 punkty. Próbka numer 25 otrzymała łącznie 469 punktów. Próbka numer 26 otrzymała łącznie 476 punktów. Proszę Państwa, ja teraz... Proszę. Koleżanka mi podpowiada, że nie przeczytałam próbki numer 22. Próbka numer 22 otrzymała łącznie 492 punkty, więc ja może powtórzę po kolei.
Próbka numer 16 łącznie 467 punktów. Próbka numer 21 łącznie 381 punktów. Próbka numer 22 łącznie 492 punkty. Próbka numer 24 łącznie 273 punkty. Próbka numer 25 łącznie 469 punktów. Próbka numer 26 łącznie 476 punktów. I teraz, proszę Państwa, przejdziemy do otwarcia kopert, w których mamy informację, jaka próbka do jakiego wykonawcy należała. Otwieram po kolei koperty. Próbka numer 24 to konsorcjum Catering Frytka, Piotr Adry i Adamus firma handlowo-usługowa. Próbka numer 21 to Catering Sielanka, Krystyna Szymańska-Dańda. Próbka numer 26 to firma Gastro Irena Dzwonnik-Chrystman. Próbka numer 16 to konsorcjum PPHU Export Import Martina Walczak Mirosław i PUH Martina Catering Spółka z o.o. Bardzo dobrze są zaklejone te koperty. Próbka numer 25 to Międzynarodowe Targi Poznańskie Spółka z o.o. Próbka numer 22 to firma PHU Kulinaria Ewa Marcikowska, firma z Piły. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za uwagę. Informacje zostaną podane również na stronie zamawiającego. Do widzenia.